Teoretycy i praktycy prawni spotkali się na Uniwersytecie Zielonogórskim, aby dyskutować o dobrach osobistych w prawie prasowym, cywilnym i karnym. Konferencja zorganizowana przez Wydział Prawa i Administracji oraz Okręgową Radę Adwokacką była niejako odpowiedzią na stan faktyczny i rzeczywiste zapotrzebowanie środowisk prawniczych w temacie dóbr osobistych i szeroko rozumianej godności, która coraz częściej znajduje się na sądowych wokandach.
To, że tak wielkim zainteresowaniem cieszy się ta konferencja, to świadczy o tym, że jest ona potrzebna. To jest konferencja, która dotyczy problematyki dóbr osobistych, prywatności, a te kwestie dotyczą każdego z nas. Ale panie redaktorze, to nie jest prawda, że prawo istnieje tak sobie gdzieś obok. Każdy przepis prawny dotyczy każdego z nas, tylko w różnym czasie. Czasami wydaje nam się, że nigdy z tego przepisu nie będziemy korzystali, albo że on nigdy nas nie dotknie, ale w praktyce okazuje się, że jest inaczej.
Nieposzanowanie praw autorskich, wykorzystywanie zdjęć bez wiedzy autorów, przemoc słowna, czyli tak zwany hejt internetowy, czy na przykład nękanie przez firmy windykacyjne. To tematy, z którymi kancelarie prawne mierzą się obecnie niemal każdego dnia. Tym samym, jak podkreślają prawnicy, jest to temat istotny nie tylko z punktu widzenia dyskursu akademickiego.
Dzisiejsza konferencja jest poświęcona dobrom osobistym, to znaczy dobrom takim jak cześć, godność, prawo do wizerunku i można na to patrzeć w wielu aspektach. Można, można, może być naruszone dobro osobiste przez prasę, przez media, może być naruszone dobro osobiste w internecie, może być, jak słyszeliście Państwo, naruszone dobro osobiste poprzez nękającą windykację. Coraz większa sfera jest tych dóbr osobistych, które mogą zostać naruszone i w związku z tym coraz większe są wymagania, aby spróbować no, w jakiś sposób określić te granice odpowiedzialności, bo jak gdyby w naszym systemie, czy w demokratycznym systemie te prawa osobiste, czyli godność, cześć, prawo do, do wizerunku, no, przynależą do każdego człowieka i powinny być respektowane.
Powszechny dostęp do internetu i jego codzienne wykorzystywanie przez obywateli poza swoimi absolutnie dobrymi stronami niesie też wiele niebezpieczeństw, które bezwzględnie łączą się z literą prawa. Co ważne, internetowa anonimowość jest oczywiście wyłącznie teoretyczna.
To głębokie przekonanie internautów i użytkowników sieci, że są anonimowi, jest błędne. W gruncie rzeczy dzisiaj jest w stanie prawie że dziecko, a dziecko może najlepiej, bo jest najbystrzejsze, ustalić bardzo szybko, z jakiego komputera korzystał ten, który umieszczał określone treści.
E, Problem w tym, że utarło się przekonanie, nie wiadomo skąd biorące się, że internet jest wolny, to znaczy, że wszystko tam wolno. Wolno pluć, wolno obrażać, wolno zniesławiać, słowem wolno hejtować. Efektem tego hejtu bywają samobójstwa. Samobójstwa młodych ludzi, którzy nie wytrzymują nacisku psychicznego swoich kolegów, którzy obraca, obracają ich po prostu w puch.
Zorganizowana konferencja była kolejną inicjatywą Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Zielonogórskiego i Okręgowej Rady Adwokackiej w Zielonej Górze, skierowaną do środowisk naukowych i prawniczych.